Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy białą kiełbasę na ciepło w sosie chrzanowym. Bardzo smaczną. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowywania tej kiełbaski. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Kilogram kiełbasy przełożyłam do garnka, zalałam je wodą. Tutaj wrzucam dwa liście laurowe, trzy kulki ziela angielskiego, odrobina jarzynki. Dla smaku. Kiełbasę musimy gotować, aż całkowicie będzie ugotowana. Jak woda zacznie się gotować, kiełbaska napuchnie. Można ją ponakłuwać wykałaczką, aby soki swobodnie wylatywały. Teraz potrzebujemy wywar z kiełbaski, tak więc go przecedzimy. Z wywaru przygotujemy sos. Tutaj dolałam troszkę wody, dodałam odrobinę pieprzu oraz jarzynkę. Tak więc tak to wygląda. No i próbujemy słoność. Wywar jest smaczny. Wywar podgrzewamy, ja go mam na małym gazie, aby jeszcze się nie gotował. Dodajemy chrzan. Trzy łyżeczki. Tutaj mam dwie łyżki gęstej śmietany, tak więc ją zahartujemy i wlejemy do wywaru. Wszystko mieszamy. I tutaj mam trzy łyżki mąki, które zalałam wodą, wymieszam i należy wlać do wywaru. I teraz sos musimy zagotować. Podkręcam gaz. Sos zaczyna gęstnieć, teraz go próbujemy i doprawiamy. Tu trzeba dodać jeszcze soli. Pieprzu wystarczy. Mieszamy dalej. Kiedy sos zacznie się gotować, należy go zakręcić. I teraz Państwo spróbujcie. Jeżeli uważacie, że chrzanu jest za mało, można go dołożyć. Ja uważam, że chrzanu jest wystarczająco. I teraz wykładamy białe kiełbasy. Z boku porcja ziemniaków. Z drugiej strony surówka, dowolna. No i polewamy sosem. Tego sosu wyszło dużo, możecie Państwo po prostu zrobić jego mniej. No mi akurat taka porcja wystarczy. Wierzch posypujemy szczypiorkiem lub koperkiem albo natką pietruszki. No i pyszny obiad wielkanocny gotowy, taki podajemy. Ziemniaki można położyć jeszcze z boku, sos i surówkę. Każdy sobie może nałożyć. Bardzo smaczna, ciepła kiełbaska, do tego sos. No i ulubione dodatki. Już spróbujemy. Mm. Rewelacyjna kiełbaska z tym sosem. Coś pysznego. Do tego ziemniaczki, suróweczka. No przepyszny jak dla mnie obiad y, wielkanocny. I taki właśnie robię zawsze w pierwszy dzień świąt. Kiełbaska jest bardzo smaczna, podana na ciepło z tym sosikiem. No coś pysznego. Polecam Państwu. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.